Czy wiesz, że Puerto Rico jest część Stanów Zjednoczonych? Bo często jestem zdziwiony, że ludzie w Polsce tego nie wiedzą. I dlatego stworzyłem dzisiejszy filmik, żeby ci powiedzieć, które wyspy należą do Stanów i też które części, które należą teraz do Stanów, kiedyś były swoim własnym krajem. I też tutaj tak szybko przed zacznięciem powiem, że jak chcesz mieć lekcję ze mną z angielskiego, to napisz mi maila i jak chcesz mnie odwiedzić na Florydzie i ćwiczyć swój angielski i cię poprowadzę po Florydzie, po Miami, zobaczymy aligatory i tak dalej, to też napisz mi maila, jak masz więcej pytań. To tak jak mówiłem wcześniej, Puerto Rico należy do Stanów, ale nie jest stanem. Po angielsku my nazywamy Puerto Rico a territory. Nie jestem pewny, jak to powiedzieć po polsku, ale zamiast bycie a state, to znaczy stanem, to Puerto Rico jest a territory. I po angielsku wymawiamy Puerto Rico jako Puerto Rico. I przez to, że Puerto Rico nie jest stanem, to ci ludzie, którzy mieszkają na Puerto Rico, nie mogą głosować. Ale przez to, że Puertorykanie mają amerykański paszport, to oni są po prostu Amerykanami. I jak chcą się przeprowadzić do jakiegoś stanu, to wtedy mogą to zrobić bez problemu. I wtedy, jak już będą tak mieszkać w jakimś stanie, to wtedy mogą głosować. I też bardzo często ludzie, którzy mieszkają na Puerto Rico, tak nie mówią po angielsku albo mówią bardzo słabo po angielsku. Ale też oczywiście jest dużo Puertorykanów, którzy mówią po angielsku, ale z puertorykańskim akcentem, bo ich pierwszym językiem to jest hiszpański. I na Puerto Rico mieszka ponad 3 miliony ludzi. I sprawdziłem w necie, że oni napisali according to a study done before 2009, to jest jakiś czas temu oczywiście, by the University of Puerto Rico, 9 of every 10 Puerto Ricans residing in Puerto Rico do not speak English at an advanced level. I to znaczy, że 90% Puertorykanów, którzy mieszkają w Puerto Rico, to mówią po angielsku tak, powiedzmy, słabo albo tak sobie. To często ludzie są zdziwieni, jak odwiedzają Miami i się okazuje, że 80% ludzi w Miami są Latynosami i duża część tych ludzi w ogóle nie mówi po angielsku, że możesz iść do Walmart albo do sklepu i ci ludzie, którzy pracują w tych sklepach, to często nie mówią po angielsku w ogóle i często Polacy są zdziwieni, bo tak jak nie można mówić po angielsku w Stanach. Ale jak pomyślisz o tym, to jest cała wyspa Amerykanów, gdzie oni ledwo mówią po angielsku. To moje następne pytanie dla ciebie jest, czy wiesz, że pod koniec lat 1800 była wojna między Stanami i Hiszpanią i Hiszpania oczywiście przegrała i Stany wzięli od Hiszpanii Filipiny i Kubę, bo w tamtych czasach Te miejsca należały do Hiszpanii. I przez kilka lat Amerykanie byli na Kubie, ale dosyć szybko Amerykanie pozwolili, żeby kraj w Kubie albo na Kubie się stworzył. Ale na Filipinach to trwało dużo dłużej. Może się mylę, ale chyba było przynajmniej 20 lat, może 30 lat, albo więcej, że Filipiny też były a US territory. Chyba tak samo jak Puerto Rico. Tylko różnica jest taka, że na Puerto Rico mamy 3 miliony ludzi, ale na Filipinach jest dużo, dużo więcej ludzi. I na ten moment jest ponad 100 milionów Filipińczyków. Ale na pewno 100 lat temu było troszeczkę mniej, ale nadal było bardzo dużo. I był taki moment, gdzie Amerykanie mówili, albo politycy mówili: hej, jest bardzo dużo ludzi na Filipinach. Jest za dużo ludzi, żeby to tylko było a territory. I albo powinniśmy pozwolić im, żeby mieli swój kraj, albo to powinien się stać stanem. Ale ta partia, która wtedy miała władzę, myślała, albo może wiedziała, że jak Filipiny się dołączą do Stanów i się staną stanem, to wtedy tamci ludzie będą głosować na tą drugą partię i ta partia, która miała wtedy władzę, już by nie miała władzy. To oni zdecydowali, żeby pozwolić, żeby Filipiny mieli swój kraj. Też mamy stan Hawaii. Hawaii się stało stanem tak mniej niż 100 lat temu. Po angielsku się mówi Hawaii, po polsku nie jestem pewny. Hawaje może? I Hawaii dawniej też był swoim krajem. Oni mieli królową. I nie wiem, kiedy to było, ale pewnie w latach 1800 coś Amerykanie tam przypłynęli i powiedzieli: nie, to jest nasze teraz, i wykopali tą królową. I chyba, nie wiem, w latach 1950 chyba to Hawaje się stały stanem. A czy wiesz, że Teksas też kiedyś był swoim krajem? Prawdopodobnie wiesz, że Teksas kiedyś był część Meksyku, ale tam bardzo mało ludzi mieszkało i rząd meksykański zaczął sprzedawać ziemię w Teksasie tak bardzo tanio. I bardzo dużo Amerykanów i Niemców zaczęli kupować tam ziemię. Bo nie wiem, czy wiesz, ale w tamtych czasach było bardzo dużo Niemców w Stanach. I wtedy Amerykanie nawet się martwili, że niemiecki stanie się oficjalnym językiem Stanów. I z tego, co rozumiem, to Niemcy byli tak pierwszą taką bardzo dużą grupą imigrantów do Stanów. Jak już Stany były krajem. W tamtych czasach po prostu było bardzo dużo Niemców, nie tylko w Stanach, ale oni też kupowali ziemię W Teksasie. Ale potem meksykański rząd się zmienił i oni mieli jakiegoś dyktatora i on nie był cool i miał jakieś problemy z tymi ludźmi, którzy mieszkali w Teksasie, którzy tak większość byli Amerykanami albo tak Niemcy, którzy, ja nie wiem, lubili Amerykę, nie wiem. I potem była wojna między Meksykiem i tymi ludźmi, którzy mieszkali w Teksasie, i ci ludzie w Teksasie wygrali i stworzyli swój własny kraj, który się nazywał Texas, i ten kraj istniał przez 10 lat i potem wreszcie Texas się dołączył do Stanów. To jakie są inne territories, które należą do Stanów w dzisiejszych czasach? Sprawdziłem w necie, bo tak do końca nawet nie wiedziałem, bo tam bardzo mało ludzi mieszka. I to są dosyć małe wyspy i często po prostu tam jest amerykańskie wojsko. Ale oczywiście też są rdzenni ludzie, którzy tam mieszkają na tych wyspach. Jedna wyspa to jest American Samoa. Też mamy Guam. Chyba po Puerto Rico to Guam jest najbardziej znany territory. Też mamy Northern Mariana Islands i the United States Virgin Islands. Ok, może się mylę. Ludzie znają the US Virgin Islands i też Guam. I te wszystkie territories są część Stanów, ale nie są Stanami i ci wszyscy ludzie, którzy tam mieszkają i się tam urodzili, też są Amerykanami i mają amerykański paszport i mogą mieszkać w Stanach. I jakby mieszkali w Stanach, to znaczy w jakimś stanie, to by mogli głosować, ale jak mieszkają w tych territories, to nie mogą głosować. I oczywiście chyba każdy wie, że ziemia Stanów Zjednoczonych to kiedyś należała do Indianów, albo w Stanach mówimy albo Indians, albo Native Americans. Myślę, że coraz częściej się mówi Native Americans zamiast Indians, bo Indians też są ludzie z Indii. I oczywiście były najróżniejsze narodowości rdzennych Amerykanów, którzy mieszkali na ziemi, która teraz jest Stany Zjednoczone. Tylko że nie myślimy o tych, powiedzmy, plemieniach, może to jest dobre słowo, jako kraj, tak jak myślimy o słowu kraj na zachodzie. I dlatego ich nie wspomniałem w dzisiejszym filmiku, ale na pewno bym mógł mieć olbrzymią listę plemień albo narodowości, którzy mieli swoją ziemię, albo powiedzmy swój taki kraj nawet, na ziemi Ameryki i potem Stany Zjednoczone wzięli to od nich. I też oczywiście mamy części Stanów, które należały do innych krajów. Na przykład Louisiana była francuska, Floryda była hiszpańska, Alaska była rosyjska, Kalifornia była hiszpańska i potem chyba meksykańska. To daj znać w komentarzach, czy już wiedziałeś o tym, że Puerto Rico jest część Stanów Zjednoczonych, że Filipiny kiedyś należały do Stanów i tak dalej. I jak chcesz mieć lekcję ze mną po angielsku, to w grudniu zaczynam nowe grupy, gdzie będziemy ćwiczyć nasz angielski. To napisz mi maila, jak chcesz więcej informacji i jak chcesz się dołączyć do mojej wycieczki w styczniu, gdzie będziemy zwiedzać Florydę i będziemy ćwiczyć nasz angielski, to też napisz mi maila. I to wszystko na dzisiaj. Na razie. Cześć.